Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Powiedzmy w takiej historycznej części e, przedstawiającej dawne dzieje związkowe. Tym razem tutaj e, gazetki siedemdziesiąty ósmy rocznik. Lista indywidualnych mistrzostw Polski w siedemdziesiątym ósmym roku. Dlatego się posłużę tą listą, natrafiłem na nią przez przypadek, ale dotyczy w pewien sposób mnie osobiście i mojego ojca, ponieważ e, zaczynając przygodę z gołębiami, mm, jeśli mój e, ponowną przygodę z gołębiami, bo mój ojciec zapisał się do związku właśnie w latach siedemdziesiątych e, i e, za nowych czasów, że tak powiem, jak ja pamiętam, powiedzmy czasy od osiemdziesiątego dziewiątego roku, dziewięćdziesiątego, to do naszej hodowli trafiły wtedy, jak tata do, do ojca hodowli, a ja tam przy jego boku chodziłem, trafiły gołąbki Zenona Pilichowskiego, Bielsko-Biała Okręg, to hodowca z oddziału Skoczów, czyli niedaleko mieszkający gołąbki. Właściwie jeden gołąbek nazywany był Pilichowski z racji nazwiska. Przepiękny samczyk, uparty, robił długie loty i był jednym z podwalin mm, hodowli. Wtedy, jak to się mówi, cufel, który przyszedł do hodowli, nie było wtedy tak łatwo odnaleźć właściciela. E, jakiś młody się przypałętał, był, żył, siedział sobie. Zaczęło się szukać właściciela, okazało się, że to Zenon Pilichowski, e, od którego się tam kartkę uzyskało. E, I potem ten gołąbek okazało stał się podwaliną hodowli. Także trzeba przyznać, że w pierwszych latach dużo było szczęśliwych cufli, które przyszły, jak się odszukało właścicieli, okazało się, że były nieprzypadkowych hodowli i dlatego, że się też sprawdziły. I kolejnym na tej liście tutaj mistrzów Polski Gryd Józef, okręg Katowice. I to kolejna hodowla, bo podobnie w roku osiemdziesiątym dziewiątym też e, do hodowli Pilichowski był z osiemdziesiątego szóstego roku, a Gryd z osiemdziesiątego dziewiątego. On miał, mm, z tego co pamiętam, co, co, co słyszałem, słynnego gołębia Setkę, który był olimpijczykiem. No i z niego się zapałętał Młodziak ranny, e, młody ranny do hodowli mojego taty, e, poharatany przez jaszczębia. Jak się wtedy ojciec śmiał, na cudzym można uczyć się szyć. Chciał mu życie uratować, więc igła i nić. Gołąb został poszyty. Woda mu przeciekała, ale za jakiś czas mu się to naprawiło. Także gołąbkowi uratował życie. E, go zagoiło się. E, o, oblatał się, był wysyłany. Właśnie nie wiem, czy w lotach młodych był wysyłany, czy dopiero za roczniaka. E, gryt zwany czopką w naszej hodowli, ponieważ miał białą główkę na głowie. E, był to gołąbek, który e, przylatywał z lotów bardzo czołowo. Niestety nie lubił wchodzić do gołębnika. Za każdym razem przesiadywał na dachu i przywitał konkurencję, czyli swoich kolegów, a mimo to zawsze był w trzydziestce na oddział. Był lotnikiem z kompletem konkursów i z tego gołąbka e, wychowało się gołębie. I powiem tak, te gołębie Gryta są do dnia dzisiejszego, są te gołębie z Ćwiklic. Mam je do dnia dzisiejszego nawet we, w swojej hodowli. E, była protoplastka jeszcze po, po grytach z dwa tysiące dziesiątego roku i, i jeszcze stare gryty od ojca e, i podwalina tych gołębi Gryta. Gryta jest w hodowli, to odnośnie właśnie tutaj e, przeglądając. No i blisko ode mnie tu hodowca, jeszcze wspomnę, wysoko w Polsce, kolega Waha Jerzy, do dnia dzisiejszego lotuje. E, może więcej ich lotuje, ale, ale to są hodowcy, których kojarzę. Nazwisko Grzywa Paweł, to też tutaj te rejony kojarzę. Mm, jeszcze tutaj było e, Zabystrzan Jan. E, dzisiaj lotuje Zabystrzan Piotr w Cieszynie, nie wiem, czy to nie jest syn. E, także, także jest parę nazwisk, które się, które się tu przewijają, ale tu osobista dygresja właśnie. Widziałem, Pilichowski był w którymś roku też trzeci czy czwarty, tu drugi. Kurczę, widać czołowa hodowla Polski, jak się okazuje. I z takiej hodowli gołąbki na początek trafiły Pilichowski Gryt do naszej hodowli. To nie dziwne, że z niczego właściwie zaczęły lecieć z drugiej strony, bo te cufle naprawdę trafiły z wybitnej hodowli, a kolejne to były Zigry, które też były od mistrza, a miejscowego.
od kolegi, od taty, a później trafiły, tak powiem, cufle. Te cufle to zawsze e, wyprzedzały te zigry, a jak się okazuje, to były z najwybitniejszych hodowli Polski. Na tych gołębiach zaczęło się hodowlę. No i jeszcze tu trafiłem na artykuł, e, zaraz zerknę roczniki. No tak, kolejny rocznik, siedemdziesiąty dziewiąty. E, z tego względu, że też hodowca tu jest opisany, e, hodowca opisany, którego mm, osobiście spotykam, członka kolegium sędziów, e, ale tutaj przeczytam artykuł. Mm, pisze to profesor, e, doktor habilitowany z Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, Henryk Jasiorowski. Niedawno postanowiłem zwiedzić Międzynarodową Wystawę Gołębi Pocztowych, którą organizowali hodowcy w Katowicach. Ponieważ jedyny dzień, jakim dysponowałem, przypadał w przeddzień otwarcia wystawy, otrzymałem pozwolenie zwiedzenia jej jak gdyby w kuluarowy sposób. Też w czasie przygotowań. Ogólnie pisał o zamiłowaniu na podstawie tego, co zobaczył na tej wystawie. E, przebiegały ostatnie przygotowania w hali sportowej w kopalni Jakisz. To był widok. Dziesiątki hodowców krzątało się wokół klatek, robiąc ostatnie porządki, zamiatając podłogę, pucując klatki i chuchając na swoich pupilów. I to wszystko dobrowolnie, a nawet por-, dopraszając się, aby im pozwolono. To też tak a propos tego, że w ostatnim czasie wystaw u nas ubywa i ich nie ma. Eee, ci, co organizują, to właśnie tak to przebiega, że wszyscy biegają, ustawiają i każdą wystawę byłem na kilku, można tak określić, no ale ostatnio tych wystaw niestety ubywa i oddziały nie organizują tych wystaw. E, informacja jest też, że gołębie wtedy czeskie, czechosłowackie w ciągu dwóch lat potrafiły dwanaście czternaście tysięcy konkursokilometrów. W tamtych czasach mieć w konkursie, polskie około osiem. Więc widać, że już wtedy gołąbki latały e, długie dystanse. To jest podobny dystans dwanaście czternaście, czyli plan lotów jest taki, tak jak to mamy obecnie, może troszkę inny układ. E, długie były na ten temat, były o wybory, o, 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 o wyborach na, na wystawie. Ale do rzeczy. W czasie wystawy poznałem jednego z najlepszych naszym hodowców gołębi pocztowych typu standard. To znaczy takich, które winny łączyć piękno budowy z wyczynem lotowym. Jak się okazało, były też oddziały na gołębie standard, gdzie lotowały tylko standardy, po to, żeby zrobić wynik na wystawę.
Edmunda Celocha. Edmund Celoch jest sędzią, e, który, którego akurat w tym roku nie widziałem na kursokonferencji, ale, ale rokrocznie kolegę Edmunda Celocha spotykałem. Edmund Celoch, który zaprosił nas wraz z profesorem Kellerem do zwiedzenia swojej hodowli w Sosnowcu. Jest po drodze do Warszawy. Namawiał, przyjadę z samego rana do hotelu i będę pilotował, abyście nie błądzili. Zgodziliśmy się chętnie. Po przyjeździe zostaliśmy zaproszeni do pokoju pana Celocha i mimo protestów z racji pośpiechu zostaliśmy posadzeni w fotelach, a przed nami urosły stoły zagranicznych czasopism o gołębiach pocztowych, wśród których nie bez zdziwienia znalazłem angielskie, amerykańskie, niemieckie, a nawet kanadyjskie. Gospodarz nasz na pamięć cytował osiągnięcia zagraniczne, a także powołał się na ostatnią korespondencję z czołowymi hodowcami w świecie. Następnie przeprosił nas na pięć minut, gdyż stwierdził, że musi rzucić okiem, czy w gołębniku wszystko jest w porządku, zanim nas tam zaprowadzi. Po powrocie zastał nas dyskutujących nad zdjęciami jego okazów hodowlanych, umieszczonych w pięknie uporządkowanych albumach. Rozpoczęła się gorąca dyskusja, w której porównaliśmy je z okazami z czasopism zagranicznych. Atmosfera i napięcie rosły, gospodarz wziął kredę i na małej tablicy zaczął rysować ideał głowy gołębia pocztowego, do jakiego dąży w swojej hodowli, ale wciąż nie prowadził nas na górę. Gdy temperatura dyskusji wzrosła do szczytu, gospodarz uznał, że nadszedł czas na kieliszek winiaku i dopiero wtedy udaliśmy się na górę do gołębników. Byliśmy już tak duchowo przygotowani, że stąpaliśmy po schodach z głębokim przeświadczeniem, że będzie nam dane zobaczyć coś bardzo wielkiego i nie zdziwiła nas nawet prośba, aby ubrać białe fartuchy. Nie omyliliśmy się. Pan Celoch według prawideł najwyższej klasy zaprezentował nam oddzielnie całe stada, a następnie kolejno w klatce poszczególne osobniki, zwracając nam uwagę na cechy, które poprawił i na te, nad którymi aktualnie pracuje. Była tu mowa o głębokości tułowia, budowie skrzydeł, kształcie głowy i szyi, o sile upierzenia, ale także o takich cechach psychicznych jak temperament, siła woli, powrotu do gołębnika, zmysł orientacji co do kierunku lotu i tak dalej. Na koniec odbył się, nie, się pokaz właściwego stosunku gołębi do gospodarza, które na zawołanie siadały mu na ramieniu. I tak zamiast zaplanowanych trzydziestu minut spędziliśmy u pana Celocha cztery godziny, wyjechaliśmy z przeświadczeniem, że dyskusję i pokaz przer- przerwaliśmy zaledwie w połowie. Zawracałem zamyślony nad istotą zjawiska, z której się zetknąłem. Odczuwałem wewnętrzną przyjemność i zadowolenie. Ciszę przerwał kierowca, pan Edmund. Choroba.
Powiedział, nigdy bym nie przypuszczał, że tacy ludzie są na świecie. Ale panie profesorze, gdyby nasi hodowcy świń i bydła byli tak wariowani jak ten tam, to chyba nie brakowałoby u nas mięsa. Teraz dopiero naprawdę się zdumiałem. Skąd ja znam tę atmosferę gorących dyskusji, czasopis historycznych zdjęć, zachwytu nad poszczególnymi okazami. Już mam, toż to przecież analogiczny sposób przyjmowali nas w swoich stadach holenderscy i angielscy hodowcy, gdy przed laty jeździliśmy tam z kolegiem Kwaśnioborskim, aby kupić zawodowy materiał do naszej hodowli. Hodowlę zwierząt czy, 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 czy świń chodziło. W każdym bądź razie tu o pasji i o zamułowaniu pisał profesor, a przy okazji opisał Edmunda Celocha, sędziego, którym mam kontakt, więc, yy, więc widać już od lat się tym zajmował, więc postanowiłem, skoro zobaczyłem, to tu przytoczyć. No i jeszcze kolejna sprawa związanymi z moimi stronami. Okręg Bielsko-Biała, oddział i okręg Bielsko-Biała, ponieważ okręgu Bielsko-Biała lotowałem, e, miałem tam dobre sukcesy, łącznie nagradzane w kategoriach A, B w mistrzostwie szybkościowym. Byłem w trójce, w dziesiątce, zawsze się patrzyło, czy w dziesiątce się tam, czy w A, czy w B zakwalifikowało, to nawet już ja jak osobno hoduję, osobno e, hodowlę prowadzę poza ojcem, to w okręgu miałem, mam tam puchar za trzecie miejsce, za czwarte miejsce, a musiałbym je przytoczyć za reprezentantów okręgu na wystawie ogólnopolskiej i tak dalej. I e, przytaczam tu fragment, ponieważ mm, okręg Bielsko-Biała, dokładnie e, oddział Bielsko-Biała, stolica Beskidów, znana w całym kraju choćby ze sportów zimowych, terenów rekreacyjnych i turystycznych, a szczególnie dla hodowców gołębi pocztowych z dwóch wystaw ogólnopolskich. Bielsko-Biała liczące sobie obecnie ponad siedemset lat, do niedawna małe, obecnie stolica województwa, miasto powiększone o nowo powstałe osiedla. I tutaj o hodowcach. dwieście pięćdziesiąt osób to hodowcy zrzeszeni w Polskim Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, oddział Bielsko-Biała, czyli wśród okolicznych hodowców dwieście pięćdziesiąt było w oddziale Bielsko-Biała. Pierwszą organizacją, która zrzeszała tutejszych miłośników gołębi pocztowych, było Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Pocztowych i Rasowych Beskid, powstałe w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, czyli przyjdzie nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i będzie stulecie, sto lat od powstania Oddziału, bo co do okręgu, okręg powstał później, o czym za chwilę e, tutaj powiem. Więc w latach trzydzieści dwa trzydzieści pięć następuje zahamowanie rozwoju szeregów hodowców z uwagi na okres bezrobocia i część kolegów opuszcza związek. Pozostała liczba zamożniejszych kontynuuje działalność i loty do odległości osiemset kilometrów, łącznie z Wilna i Zahacia. Bielskie gołębie w tym czasie jako jedne z najznakomitszych w kraju biorą udział w ogólnopolskiej wystawie w Brukseli. Wtedy również bielscy hodowcy sprowadzają cenny materiał zarodowy wprost z kolebki gołębiarstwa pocztowego z Belgii od znanych i sławnych hodowców. Potomstwo importowanych gołębi było jeszcze w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych okazją do zachwytu i podziwu starszych stażem tutejszych hodowców. Pamiętają, a jakże wspaniałe fabry, bakleny, fermeje czy szlachetne czerwone heniny w hodowli jednego z, na-, z założycieli naszego związku na tym terenie, nie żyjącego już dziś Rudolfa Czarnoty. Pamiętają również piękny Brikoks profesora Józefa Moskały. Trzeba zaznaczyć, w tym czasie lotowano się wyłącznie metodą naturalno-gniazdową. Należało sądzić, że przy zastosowaniu wyższej formy lotowania, jaką niewątpliwie jest wdowieństwo, wyniki byłyby znacznie lepsze od osiąganych. Wracając do historii, nie sposób pominąć lata okupacji. Hodowle gołębi pocztowych musiały zostać w zasadzie nakazu zlikwidowane, a obrączki rodowe spisanych przez okupanta gołębi oddane na posterunku policji. dwadzieścia sześć sztuk czystej krwi gołębi wspomnianych ras zostało przechowane przez cały okres okupacji w ukryciu u jednego z hodowców w okolicy Bielska. Bielski oddział należy do najstarszych w kraju i jest prawie równy stażem Polskiemu Związkowi Hodowców Gołębi Pocztowych w Polsce. W dziewięćdziesiątym czwartym przypada siedemdziesięciolecie, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, jak teraz mamy, stulecie. No i tutaj warto zaznaczyć, tutejsi hodowcy wprost kochają się w gołębiach średnio- i dalekodystansowych. Standardową odległością dla bielskich gołębi jest pięćset pięćdziesiąt kilometrów, pokonywaną przy normalnych warunkach atmosferycznych z szybkością tysiąc dwieście do tysiąc czterysta. Kiedy należeli do okręgu katowickiego, według starego podziału administracyjnego państwa, e, zawsze uznawali się za pokrzywdzonych we współzawodnictwie. Wiedzieli, że okręg katowicki jest terytorialnie bardzo rozległym. Oddziały północne tego okręgu zaliczały odległości czterysta osiemdziesiąt, e, a bielskie pięćset pięćdziesiąt.
I od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku stosownie do reorganizacji w naszym związku w ślad za nowym podziałem administracyjnym państwa na czterdzieści dziewięć województw w Bielsku Białej powstał okręg, którego pierwszym i wieloletnim zresztą prezesem był kolega Eugeniusz Gądek, obecny wiceprezes do spraw lotowych Zarządu e, Głównego. Także od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku istnieje okręg Bielsko-Biała. Także tu jeszcze stary artykuł. W wyniku przeprowadzonej reorganizacji powstał okręg Bielsko-Biała liczący tysiąc dwieście hodowców zrzeszonych w czternastu oddziałach. Członkowie tej nowej jednostki organizacyjnej wywodzą się w sześćdziesięciu procentach z okręgu krakowskiego i w czterdziestu procentach z katowickiego. Dzięki dobrze przemyślanej i umiejętnej pracy prowadzonej przez zarząd okręgu z prezesem na czeły, na czele, e, dały dobre rezultaty organizacyjne i hodowlane. Zarząd okręgu posiada własny, ładnie urządzony lokal biurowy, e, kabina do transportu gołębi i tak dalej. Ustalenie planu lotów w okresie jesiennym daje hodowcom możliwość przeanalizowania ich w czasie zimy i ułatwia im podjęcie decyzji dotyczącej zastosowania odpowiedniej metody lotowania. Dobrze zaplanowana i umiejętnie realizowana praca zarządu okręgu wydaje się przynosić pozytywne wyniki, uwidaczniające się szczególnie na listach słownictwa lotowego. Na liście słownictwa o Mistrzostwo Polski w siedemdziesiątym ósmym roku znajduje się dwudziestu przodowników w okręgu Bielsko-Biała, w tym wicemistrz Polski kolega Zenon Pilichowski oraz pierwszy przodownik magister Włodzimierz Gawron. I lista intermistrzostwa. No i to jest Skoczów, Kunt, Sikora, Skoczów, Wowreczek, Edward Strumień, Bazgier, Edward Strumień, Bielsko-Biała, Pilichowski Zenon, Cieszyn właśnie, Grzyba Paweł Strumień, Szwarc Tadeusz Pagieła. To są tu znane nazwiska, Gabzel Henryk. E, więc tak to tutaj po prostu wygląda. E, wystawa Olimp-, wystawa w klasie olimpijskiej standard. Gołąbki nagradzane. Kolejne w olimpijskiej sport. Pierwszy Kawalerian, drugi Kawalerian, Grzywa Paweł Szwarc, Kunc Pilichowski, Grzybek Konstanty Proskurnicki, mm, Proskurnicki. To jest obecny jas-, oddział Jastrzębie Zdrój. Pilichowski Zenon kolejny.
Także tak to wyglądają odległe czasy. Tutaj e, historyczne, historyczne już bardzo, ale, ale te nazwiska na tym terenie są, są znane. No i chyba taki plan lotu był przez kolejne lata utrzymywany, pięćsetki, siedemsetki, e, ponieważ w dziewięćdziesiątym drugim roku mistrzem Polski był tutaj Konior Mikulski, jeden w Stanach Zjednoczonych mieszkał. Tutaj znalazłem, że e, plan lotów okręgowych obejmuje siedem lotów z ponad pięćset kilometrów i na zakończenie sezonu lotowego z tysiąc kilometrów. Także to w sumie pozostało do dnia dzisiejszego. Właściwie dwa lata temu pierwszy raz się to rozleciało. Przy zeszłym roku pierwszy raz, ale na ten sezon znowu chyba wspólne starty będą okręgu bielskiego. W każdym razie taka historia tutaj okręgu i dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, stulecie, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery powstał oddział Bielsko-Biała, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym okręg Bielsko-Biała. Także tyle z historii. Wydaje mi się, że, że w dzisiejszym odcinku, że w dzisiejszym odcinku wystarczy wiadomości. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Takie tutaj parę wiadomości mi się natrafiło. Co mnie zaciekawiło, to, to wam też przedstawiłem, przeglądając te, te o, tutaj jeszcze też z moich terenów gołąbek Jastrzębie Zdrój, Roman Mikołajczyk, kolega z oddziału obecnego. Także dużo ciekawych rzeczy. Co się otworzy, to coś, coś znajomego się publikuje albo jakiś znajomy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dobrylot. Zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam.